Kolejna osoba, ofiara przymusów zakładów psychiatrycznych polskiej władzy. Pan Marek.
Litwiniak.
Panie Marku, pańska historia i doświadczenia.
No przyjechało dwóch policjantów z Pałacu Mostowskich, zabrali mnie, wezwali na Pałac Mostowski karetkę pogotowia, na sygnale jeden radiowóz z przodu, drugi z tyłu, ja w środku w karetce pogotowia, wywieźli mnie do Drewnicy.
A dlaczego pana zatrzymali?
Bo w ministerstwie nie zgadzałem się na budowę ekranów.
To ta słynna historia właśnie zabudowania osiedli mieszkań tymi zasłonami, ekranami.
Ekranami. Po badaniach wypuścili mnie, stwierdzili, że jest psychiatrycznych.
Po badaniach psychiatrycznych, tak? Ilu było wtedy lekarzy w czasie tych badań?
Jeden.
Jeden lekarz.
Tak.
Przedstawił się ten lekarz panu?
Proszę?
Czy się przedstawił?
No tak, przedstawił się i wydał opinię, że jestem zdrowy psychicznie. Potem odbywały się 12 rozpraw sądowych w Wołominie się w sądzie rodzinnym odbywały. Sąd rodzinny stwierdził bezpodstawne zatrzymanie mnie. Bezpodstawne zatrzymanie mnie w zakładzie psychiatrycznym.
Czy otrzymał pan jakieś odszkodowanie za...
Nie otrzymałem, złożyłem sprawę do sądu o odszkodowanie, to pani sędzina powiedziała, że wyrok sądu w Wołominie nie jest ważny dla niej i oddaliła powództwo.
Czy to była sędzia w tej Warszawie?
Tak, w Warszawie.
Sądu Rejonowego Warszawskiego, tak?
Warszawskiego cywilnego.
Czy może pan coś jeszcze dodać?
No, złożyłem apelację, półtora roku czekam, wpłaciłem już 40 tysięcy na odszkodowanie do sądu i sąd się nie zajmuje sprawą apelacyjną.
Czy skargę o przewlekłość postępowania pan też złożył?
Nie, skargi nie złożyłem jeszcze.
To chyba najwyższa pora. Dziękuję bardzo.